Jo, siemanko kolano, z tej strony Kacper FCB. Dzisiaj robimy na stadionie, strzelamy z bliska, czyli od tej bramki, a strzelamy tą, czyli od pierwszego levela do setnego. Zostawcie na początku łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwoneczka tam, żeby ci nic nie mówiło codziennie. A pierwszy level, albo zobaczymy, ile będę miał level. Pierwszy level, no łatwy raczej. Każdy by trafił. Mamy gol. Cieszymy się. Pierwszy level, widzowie, jest gotowy. No to teraz tak, widzowie, bierzemy sobie piłkę. Kurde, piłka nam uciekła. Widzowie, pierwszy level w 40 sekund zrobiony. Widzowie, jest gorąco, mamy 18, 2, nie, około 23 stopnie. Jest lato, więc ostatni sierpień mi został. Bo potem idę do szkoły i potem, ale będę nagrywał, a film będą codziennie, więc stąd to stąd drugi level. Oj, zaryłem, ale gol. Więc mamy drugi level. Zobaczymy, ile dzisiaj levelów przejdę. Ciekawe, jak daleko moje strzały. No jeszcze zrobię raz drugi level, bo po ziemi nie można w ogóle, więc muszę poprawić. Jest. Haj. Testowałam, widzowie, strzał. Robimy trzeci level. Na razie wszystkie bez błędów. Trzeci level jest to stąd. Trochę daleko już bramki, ale dam radę. Walu. Ładny. I gol na koniec. Dobra, trzeci level też jest bezbłędny. Robimy, widzowie, teraz czwarty level. Stąd było, to teraz, widzowie, karnia z czwartego levelu. A teraz mamy. O ja! A jak nie trafię, to będzie poprawka. O kurde! I naprawdę zjedzcie sobie coś, potem film może nie wiadomo ile trwać, a już trwa prawie 3 minuty, więc muszę powtórzyć. Zobaczymy, za ile razem się uda czwarty level teraz. Bo niestety, żebym to trafił, tylko za mało ja mam dzisiaj dużo siły, więc sobie ustawię już piłkę, widzowie.
Uja. Dobra. Cały czas robimy dzisiaj czwarty na razie level. Musimy skończyć. No już trochę daleko jest. Jest gol! Dało się za czwarty level, na razie za drugim teraz będzie piąty level. Już jest prawie za polem karnym, tylko szóstym level dobra za polem karnym. Piąty level jest stąd. Czyli jeszcze w polu. Liczy się, trochę się podbiła piłka, więc lecisz. Liczy się. Czyli piąty level jest na razie bezbłędny. Teraz zobaczymy, jak poradzimy się. Teraz zobaczymy szósty level. Widzowie, od bramki na pewno stąd nie doleci. A! I ważne jest to, że będzie już daleko, to nie ma już poprawiania. Po prostu nie uda mi się, nie będziemy się udawać, to będziemy robić, widzowie, drugą część. Naprawdę jest dobre. Ale już robimy za polem karnym. Uhuhu. Jak? Uuu. Widzowie, dupa. Widzowie, wypikujcie to. Kurczaki, widzowie. Szósty level to muszę cały czas. Jak będzie 15 level, to ja mam jedną próbę. Jak mi się nie uda po prostu, to po prostu będziemy robić tą drugą część, trzecią, czwartą, piątą, aż mi się w końcu uda. Teraz idziemy po cały czas szósty level, widzowie, za polem karnym. Tak daleko trzeba, że to jest nienormalne. O kurczaki. Widzowie, musi mi się udać. Jest! Widzowie, szósty level za drugim. Nic nie było, widzowie, za trzecim razem. Jurka smak. Nic, widzowie, nic nie mówię. Tak, dobra, widzowie. Więc my będziemy teraz robić siódmy level, który będzie naprawdę trudny. Chyba dziesiąty jest za połowę boiska, czy dziewiąty, czy ósmy? Nie wiem, na razie siódmy. Czy to będzie za połowę? O, to jest tak daleko. Gdzie się nie chce. O kurde, stąd. Tak, połowa. Połowa, siódmy. Widzowie, stąd na pewno. Nie wiem, czy widzicie tą brameczkę. Tam jest bramka.
Kurde, ale blisko. Jeszcze muszę poprawić. Masakra, widzowie. Dobra, widzowie. To ja będę poprawiał. Widzowie. I widzowie. Widzowie, jest w ogóle godzina, już wam mówię, 16:38. Na razie mamy 1 sierpnia, więc za miesiąc, widzowie, wszyscy idzie. Napiszcie, czy już macie dostawą szkolną. Ja jeszcze nie mam nawet zeszytów. Kredki będę chyba. O, siódmy level był stąd, tak. Widzowie, cały czas jestem przy tym siódmym. Nie wychodzi mi. Widzowie, za trzecim, za drugim się nie udało, czyli o kurde. Widzowie, ja się staram teraz za trzecim. Mam nadzieję, że 10 razy. A najwyżej zrobię to, ale nie będę wstrzymał wideo, nie, bo już nagrywam ogólnie 7 minut, jest bardzo gorąco. To wiesz, że stopni 19. Dzisiaj ma być burza w ogóle. Widzowie, już są takie chmury. Możliwe tam. Możliwe, że będzie burza, jak będziemy to, ale wideo się da wstrzymać, widzowie. I bym się schował gdzieś, a potem dopiero bym to zrobił. Dobra, ale jak będę tam, no to... Dobra, musi być tam, gdzie jest ta dziurka. Nie wiem, czy widzicie, ja widzę. Dobra, trzeci raz. Jak za trzecim się nie uda, po ziemi mogę. Jest, widzowie, siódmy level udany za trzecim razem. Teraz robimy ósmy level. Dobra, jak jest dziesiąty, no jak będzie dziesiąty, to mam tylko jedną szansę. Idziemy na ósmy level. Jest trochę daleko. Ósmy to jest naprawdę bardzo. O kurde, nawet za siódmy to już trzeba. Widzowie, ja tę bramkę prawie nie widzę. Nie, poszli! Aj, dobitki są! Jak będzie odsłówka, widzowie, to są dobitki. Jest! Ósmy level za pierwszy. Ale prawie ósmy level. Mamy dziewiąty. Uff. Naprawdę jest dobrze. Dobra, idziemy, widzowie, na dziewiąty level. To jest jeszcze dalej. Nie, już stąd. To ja stąd, no prawie tego. Mogę se. Widzowie! Za pierwszym! Widzowie, dziewiąty level jest za pierwszym. Idziemy teraz dziesiąty, tak daleko. Jest gorąco. Dobra, idę zrobić, widzowie, dziesiąty level.
Jest gorąco, jak nie wiem. Napiszcie w komentarzu, jakie bramki strzeliliście. Z jakiej tutaj stąd pozycji? Czy z jaką... Albo napiszcie, na czym gracie. Czy na obronie, na jakiej obronie, na jakiej pomocy i na jakim napadzie, na jakich skrzydłach i środek, no i na jakim napadzie. Znaczy, i no i napadzie czy gracie. 10. level jest bardzo daleko. No i dobra, jesteśmy koło bramki. Prawie. Uhuhu. Aj, doleci, doleci. Niemożliwe. Widzowie, bezbłędny jest 10. level. W ogóle nagrywam 10. minutę, więc 10. level i 10. minuta tego mojego nagrywania. Idziemy teraz, zanim będą chmury, to idziemy jeszcze po 11 level, więc naprawdę będzie fajnie. Ale tytuł będzie tego odcinka z levelów tyle, ile mi się uda znowu przejść levelów. Idziemy. A, i jak już jest po 10, więc skuchnięcie, no to jeśli skuchnę, no i niestety piłka nie doleci, albo trafię obok, no to niestety druga część będzie musiała być. A druga część będzie powiedziana w odcinku, więc naprawdę oglądajcie wszystkie odcinki, bo warto, bo tam są jakieś informacje. Oglądajcie ten film z Droperów, bo był bardzo zdenerwujący. Przepraszam, że tak się denerwowałem, widzowie. 11 level. Już tam nie doleci. Widzowie, druga część będzie musiała być. Widzowie, poczekajcie, bo ja pójdę tylko po piłkę. Widzowie, już jestem po piłkę, już poszłem. I teraz będzie 12 level, przypominam. Więc niestety będzie musiała druga część, ja wyznaczę tą godzinę. I wyznaczona godzina to będzie dopiero w sobotę, więc naprawdę... Czyli jutro. Czyli jutro będziecie wyznaczyć chyba godzinę. Bo tam będziemy na 12 level, jest też dalej. Tak, o kurde. 12 stąd. Widzowie, nawet nie widać tej bramki. Nie! Piłka doleci! Widzowie! Piłka nie doleciała, ale było tak blisko. Widzowie, stąd dobrze leciała, teraz będzie 13 level. Więc jeszcze gramy w levelach. Ale tak było blisko.
Dobra, jak już uda nam się skoczyć bez skuchnięć, no to się uda. A tak to nie. Więc idziemy strzelać idziemy teraz na 13 widzowie level. Ja dojdę tylko i idziemy. Poczekajcie widzowie, już idę po tą piłkę. O Jezu, widzowie, nie chcę się tak chodzić. Jeszcze jak będzie burza, no to dopiero będzie. Zacznie padać w ogóle widzowie, no to choć jakie chmury są. Przerażające, że nagrywam 13 minut i 13 level. <laughs> Może to idzie w tym samym czasie. To już musi być blisko tego. No, są dopiero. Uhuhu. No to musimy robić 14 level. Ja. Widzowie, naprawdę nam się nie udało. Ja już nagrałem 13 minut. Naprawdę, musimy drugą część będzie wyznaczona. I to ona będzie chyba dopiero we wrześniu nawet. Nie, no to jest jutro 2 sierpnia, a w niedzielę 3, w poniedziałek 4. Dobra. No to już wiem, na pewno nie w poniedziałek mi nie pasuje. Nie, w poniedziałek mówię, że na pewno nie będzie tego filmu. Może zrobię to z kimś. A tylko ja muszę przejść. Pytanie, że czy ktoś nie idzie. Dobra, nie, no, może mam nadzieję, że nie idzie zrobić. Widzowie, 14 level. Nie, to już jest blisko tego. I ostatni level jest tam. Czyli to jest przedostatni widzowie level. Idziemy już nawet tutaj jesteśmy. Blisko bramki, jeszcze słońce wyszło. Dobra, jest gorąco. Hu, hu, hu. Panie, a stąd piłka nie doleci. Macie, oglądacie. Hu. On nie doleci nawet. To jest tak gorąco, patrzcie na słońce. Idę po piłkę i to będzie ostatni. I to był chyba, widzowie, ostatni level, więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i dzwoneczka, żeby cię już nic nigdy nie ominęło. No bo filmy są codziennie. Druga część tego pięknego materiału będzie powiedziana. Patrzcie, jeszcze na strzał jeden, że można dobijać. Jest gol. Więc zostawcie łapeczki, subskrypcję, dzwoneczka. Będę się z wami żegnał. I druga część będzie jutro. Pa, pa!